Szczęść Boże i Bóg zapłać serdeczne wszystkim, którzy włączyli się w moją kampanię wyborczą, moją, waszą, naszą kampanię wyborczą. Bardzo chciałbym, żebyście Państwo, wy zwłaszcza, którzy życzliwym okiem, uchem śledzicie te i inne moje publiczne wystąpienia, przejawy mojego publicznego funkcjonowania, łącznie z kampanią wyborczą, którą właśnie zakończyliśmy, w moim przypadku happy endem. Chciałbym, żebyście Państwo traktowali ten mandat poselski jako własny. Chciałbym, żebyście Państwo czuli się współuczestnikami, to mało, współtwórcami tego skromnego, ale nie bójmy się tego słowa, jednak dokonania, zważywszy, zważywszy, że tylko tą drogą, tylko jako miś z internetowego okienka mogłem z Państwem komunikować się i mogliśmy wspólnie tę kampanię skutecznie przeprowadzić. To było bodaj jedyne tak skuteczne narzędzie kontaktu na skalę szerszą, na skalę lokalną, okręgową, tam w terenie, tam na Podkarpaciu to oczywiście były różne inne, także konwencjonalne środki rażenia masowego, bibuła wyborcza, ulotki, plakaty, banery, ale na skalę szerszą tylko to, tylko to, bo w mediach centralnych, zresztą i regionalnych, i w radio, i w telewizji mieliśmy, szanowni państwo, tak bardzo prosty jest ten rachunek, mieliśmy zero minut, zero sekund czasu antenowego. No i jak na takie parametry, jak na takie możliwości, czy raczej niemożliwości, jak na tę barierę naprawdę szczelną przemilczenia i przekłamania, to rezultat niezły. Na Podkarpaciu zrobiliście Państwo, wy, za pośrednictwem mojej osoby, mnie jako medium działania politycznego, zrobiliście Państwo najlepszy wynik na mapie wyborczej Konfederacji. Procentowo, procentowo najlepiej tam poszło. To zresztą, to zresztą też i w liczbach głosów oddanych na kandydatów całkiem nieźle wygląda i na Podkarpaciu, i, i w skali kraju. A zatem dobra wiadomość, że ten mandat poselski Nie spada z nieba, bo został ciężko wypracowany, to znaczy, rzecz jasna, spada w tym sensie, że, że mam nadzieję, że, że nie działamy razem wbrew opatrzności, ale, ale że jakoś tam zdołamy, słudzy nieużyteczni, my konfederaci, zdołamy przydać się na coś, ale w, jeśli idzie o te ziemskie, doczesne kategorie, no to właśnie było bardzo dużo ciężkiej pracy. Rzecz jasna, pracy podjętej i wykonanej nie przez kandydata, nie przeze mnie w pojedynkę, bo nie robi się takich akcji jako monodramu. To jest, to jest szersza, większa, dłuższa fabuła, w którą zaangażowane są różne postaci, sztab, wolontariusze liczni, no i, i, i ci stali, którzy na całą kampanię wyborczą przystali do mojego sztabu, i ci okazjonalni wolontariusze, którzy na spotkaniach w podkarpackich gminach od po prostu sięgnęli po kolejny baner i rozwiesili go na swoim ogrodzeniu wokół swojego domostwa. Ja nigdy nie zdołam wam, szanowni drodzy kochani, podziękować dostatecznie wylewnie, dostatecznie wyraziście. Nie zdołam wszystkich wymienić z imienia. Proszę zatem, by każdy brał do siebie to, co tutaj mówię. Bóg zapłać, Bóg zapłać, serdeczne. No, ale powiedziałem przed chwilą, że to happy end. No, rzecz jasna, pierwszego odcinka, może, może pilota tego serialu, który tutaj produkujemy wspólnie. No, może, może zrobiliśmy już pierwszy sezon cały, bo to jednak maraton, maraton, taki trójbój wyborczy, Gdańsk, Eurokołchoz i teraz Wiejska, Okrąglak, Sejm, Parlament Rzeczypospolitej. Na razie jeszcze Rzeczypospolitej Polskiej, co, co przyszłość pokaże, zobaczymy. Wyprodukowaliśmy zatem pierwszy sezon, no i rzecz w tym, żeby, żeby w drugim sezonie tego serialu, żeby nie zawieść Państwa i własnych nadziei, oczekiwań. Jakie oczekiwania? No takie, żeby rzecz jasna od samego mówienia, od samego mówienia jak jest, żeby się rzeczywistość zmieniała. Nie jest to takie proste. No ale wejście Konfederacji, także i, i z tą akcją na Podkarpaciu włącznie, to wejście Konfederacji już coś zdążyło zmienić.
Jeszcze właśnie zanim ogłoszono wyniki tych wyborów, to, to mieliśmy na koncie tych kilka, tych kilka sukcesów, za jakie uznaję, szanowni państwo, postawienie kilku ważnych kwestii. To, że się przeciwnik zaczął, zaczął podszywać pod nas, to, że inni zaczęli przejmować naszą konfederacką narrację, jakby chcąc uspokoić państwa, jakby, jakby chcąc zapewnić, że nie potrzeba do tego konfederatów, żeby, żeby się ktoś upomniał o suwerenność państwa, o, o prawa normalnej rodziny, o życie ludzkie. No nie, no właśnie my jednak, my jednak się na coś przydamy. Idziemy do tego parlamentu jako, jako koło, nie klub poselski. To pewna trudność, to wyżej podniesiona poprzeczka, bo, bo koło nie może przejawiać inicjatyw samodzielnie, jeśli nie pozyska posłów z innych klubów, z innych ugrupowań, co na pewno z czasem będziemy starali się czynić, a może ci posłowie z innych ugrupowań przyjdą do nas. Zobaczymy, zobaczymy. Może nawet założyłbym się, że nie wszystkie, nie wszystkie formacje, które wchodzą do tego Sejmu dziewiątej kadencji post-P R L-owskiej, opuszczą Sejm, dotrwają końca kadencji nieuszczuplone i, i niezdezintegrowane. Założyłbym się, że to się nie wszystkim uda. Uda się na pewno Konfederacji, bo właśnie, bo właśnie wbrew, jak zwykle na kolejnym etapie też i rozsnuwanym różnym plotkom, hipotezom, koło Konfederacji właśnie w najbliższych dniach, godzinach zbierze się na swoje pierwsze posiedzenie. Tak, parlament jeszcze się nie zebrał, ale my już się zbierzemy po to, żeby wchodzić w tę pierwszą sesję Sejmu, mając poukładane nasze wewnętrzne sprawy, no i, i, i koło zbierze się w, w komplecie. Cała, cała złota jedenastka Konfederacji. Jednakowoż główny powód tego, główny sens, temat tego komunikatu to są, szanowni państwo, podziękowania i deklaracje. Dziękuję tym, którzy głosowali, ale deklaruję także i wobec tych, którzy nie głosowali, że od kiedy wstawiliście mnie do parlamentu, jestem waszym posłem, wy, szanowni moi wyborcy, ale Ale jestem waszym posłem, także, także i, i do was to mówię, wy, moi drodzy rodacy na Podkarpaciu i, i gdzie indziej, nawet jeśli na mnie nie głosowaliście, nawet jeśli oddaliście głos na kogoś zupełnie innego, ja jestem waszym posłem i to, i to niczego w tej sprawie nie zmienia, kto tam na kogo głosował. Będę, będę, szanowni państwo, liczył na wasze towarzystwo, na wasze baczne oko i ucho. Bardzo proszę o, bardzo proszę o, o westchnienie w modlitwie i bardzo proszę o uwagi, sugestie. Książka Skargi Wniosków otwarta, także i pod tym filmem. Bardzo proszę nie, nie wahać się i, i komentować nie tylko to, co tutaj mówię, ale, ale cały ten projekt polityczny, w który się wdałem i, i dalsze moje, nasze kroki. Będę, będę korzystał w dalszym ciągu z tego środka komunikacji, jakim jest, jakim jest właśnie to tego typu nagranie, ponieważ już pierwsze godziny, dni po elekcji, po głosowaniu, po ogłoszeniu wyników wyborów, już pierwsze dni pokazały wyraźnie, że jeśli o mnie chodzi, tendencja, jaką przejawiły media z wielką konsekwencją i w kampanii wyborczej, i, i przez całe lata, już, już mijające lata, tendencja do, do przemilczenia, pominięcia, ewentualnie okazjonalnego przekłamania, ona się utrzymuje. To znaczy nawet, nawet w obrębie naszego koła konfederackiego różne inne, różne inne postaci będą, będą miały możliwość prezentować się Państwu w mediach, także i mainstreamowych, które, co niektórych uraża, nazywam mediami głównego ścieku, z czego ja oczywiście się cieszę. Cieszę się z tego, że moi koledzy będą, będą mogli jednak z jakąś większą częstotliwością do Państwa przemówić i, i w centralnym radio, i telewizorze. Co do mnie wygląda na to, że zapis cenzorski obowiązuje.
Dyktuję do protokołu, że nie uskarżam się, nie żalę, tylko, tylko tłumaczę, jaki jest powód, dla którego, dla którego poseł na Sejm Rzeczypospolitej będzie korzystał z takich skromnych, dostępnych ciągle jeszcze środków komunikowania publicznego. To tyle. To tyle. Jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych, w następnych odcinkach tego, tego serialu pod tytułem Konfederacja, serialu, którego akcja z moim udziałem toczy się na przemian głównie w, na Podkarpaciu, ale też i w stolicy Rzeczypospolitej, ze szczególnym uwzględnieniem ulicy Wiejskiej. Z Panem Bogiem. Króluj nam Chryste na Podkarpaciu i wszędzie.